Zacznijmy od zdefiniowania najważniejszej z pewnego punktu widzenia rodziny grup skończonych. Dla ustalonego zbioru Y grupa symetryczna S od Y to po prostu grupa permutacji tego zbioru z identycznością jako elementem neutralnym i ze składaniem funkcji jako działaniem grupowym. Jeśli Y jest zbiorem n-elementowym, to tę grupę zwyczajowo oznaczamy jako Sn. Znaczenie grup Sn wynika z faktu, że zawierają one w sobie wszystkie grupy skończone. Formalnie twierdzenie Caileya głosi, że każda grupa rzędu n jest izomorficzna z pewną podgrupą Sn. Dowód polega na przyporządkowaniu każdemu elementowi naszej grupy G rzędu n permutacji pewnego zbioru n-elementowego, a konkretnie zbioru elementów grupy G. Elementowi x przyporządkowujemy permutację elementów grupy polegającą na mnożeniu z lewej strony przez x. Z aksjomatów grupy łatwo sprawdzić, że takie przyporządkowanie jest homomorfizmem i że jest różnowartościowe, więc G jest izomorficzna ze swoim obrazem przy tym przekształceniu, stanowiącym podgrupę grupy symetrycznej S od G. Konstrukcję zastosowaną w tym dowodzie można uogólnić na przypadek, kiedy permutowany zbiór niekoniecznie ma strukturę grupy. Działaniem grupy G na zbiór X będziemy nazywali homomorfizm z G w S od X. Taki homomorfizm pozwala po prostu zinterpretować elementy grupy jako permutację zbioru X, przy czym wymaganie, żeby odwzorowanie z G w S od X było homomorfizmem, oznacza, że ta interpretacja musi być zgodna z działaniem grupowym w G. Jeśli nasz homomorfizm jest monomorfizmem, czyli jest różnowartościowy, to takie działanie nazywamy wiernym. My będziemy się zajmowali wyłącznie takimi właśnie działaniami. Tradycyjnie branie wartości permutacji odpowiadającej elementowi grupy małe g na elemencie zbioru małe x oznacza się jako gx, co może niesłusznie kojarzyć się z multiplikatywnym zapisem działania w grupie, chociaż przecież małe x nie jest elementem grupy, tylko zbioru, który ogólnie rzecz biorąc nie ma struktury grupy. Bardziej formalny zapis h od g, które jest permutacją zbioru duże x, wzięte na elemencie małe x, byłoby rozwlekłe i niewygodne. Należy jednak pamiętać, że jest to pewien skrót myślowy, który można stosować, o ile homomorfizm określający działanie grupy na zbiorze wynika z kontekstu.
Z działaniem grupy G na zbiorze X możemy związać relację równoważności na X. Dwa elementy zbioru X są w relacji, czyli są utożsamiane przez to działanie, jeśli pewna permutacja z G przeprowadza jeden na drugi. Problem zliczania, którym się teraz będziemy zajmować, to pytanie, ile klas abstrakcji ma ta relacja, czyli ile jest istotnie różnych elementów zbioru X, gdzie dwa elementy traktujemy jako jeden i ten sam, jeśli są ze sobą w relacji. Do rozwinięcia naszej teorii zliczania przyda się kilka pomocniczych pojęć. Orbita elementu X to po prostu jego klasa abstrakcji. Oznacza się ją jako GX i jest oczywiście podzbiorem zbioru duże X. Nasz problem kombinatoryczny to wyznaczenie liczby orbit. Stabilizator elementu małe x należącego do zbioru duże X to podgrupa grupy G oznaczana jako G z indeksem X, złożona z tych elementów grupy G, które stabilizują element X, czyli przeprowadzają go na samego siebie. Z faktu, że działanie grupy na zbiorze jest homomorfizmem, natychmiast wynika, że G z indeksem X faktycznie jest podgrupą grupy G. Dualne pojęcie to dla ustalonej permutacji małe g zbiór jej punktów stałych, oznaczany przez duże X z indeksem małe g, złożony z tych elementów zbioru duże X, które permutacja G przeprowadza same na siebie. Warto jeszcze raz podkreślić, że notacja dla działania grupy na zbiorze i związanej z tym działaniem relacji równoważności może być myląca, jeśli nie jest jasne, jak to działanie jest określone. Oto dwa przykłady działania tej samej grupy na tym samym zbiorze, które są istotnie różne, choćby dlatego, że mają różne liczby orbit. W pierwszym przykładzie suma prosta dwóch egzemplarzy grupy Z2, czyli iloczyn kartezjański zbiorów z działaniami powspółrzędnych, działa na zbiorze czteroelementowym ABCD w taki sposób, że pierwszy z dwóch generatorów naszej grupy zamienia A z B i C z D, a drugi A z C i B z D. Łatwo sprawdzić, że element A można przeprowadzić na każdy element zbioru, co oznacza, że to działanie ma tylko jedną orbitę. Przy innej definicji działania pierwszy generator zamienia tylko miejscami A z B, a drugi generator C z D. Wtedy elementy A i B tworzą jedną orbitę, a C i D drugą.
Podstawowym narzędziem naszej teorii zliczania będzie tzw. Lemat Burnside'a, który mówi, że liczba orbit to średnia arytmetyczna z liczby punktów stałych dla wszystkich elementów grupy. Do udowodnienia tego twierdzenia przyda nam się obserwacja, że warstwy grupy G względem stabilizatora elementu X we wzajemnie jednoznaczny sposób odpowiadają elementom orbity X. Rzeczywiście, permutacje G1 i G2 wyznaczają ten sam element orbity X, wtedy i tylko wtedy, gdy permutacja będąca złożeniem G1 do minus pierwszej z G2 przeprowadza X na samego siebie, czyli należy do stabilizatora X. A to oznacza, że G2 należy do warstwy stabilizatora wyznaczonej przez G1. Z twierdzenia Lagrange'a w tym kontekście wynika zatem, że rząd grupy G to rząd stabilizatora elementu razy rząd jego orbity. Dowód lematu Burnside'a jest oparty na zliczaniu par element zbioru X permutacja G, takich, że X jest punktem stałym G na dwa sposoby. Najpierw suma po permutacjach z grupy, a potem po elementach ze zbioru punktów stałych danej permutacji, albo najpierw suma po elementach X ze zbioru duże X, a potem po permutacjach ze stabilizatora tego elementu. Dostajemy zatem równość. Suma po elementach grupy mocy zbiorów ich punktów stałych jest równa sumie po elementach zbioru rzędów ich stabilizatorów. Dzielimy tę równość stronami przez rząd grupy G i dostajemy z lewej strony wyrażenie z tezy dowodzonego lematu, a z prawej sumę po elementach małe x ułamków w postaci rząd stabilizatora przez rząd grupy G, co po odwołaniu się do wyprowadzonego przed chwilą wniosku upraszcza się do postaci 1 przez rząd orbity X. Pozostaje jeszcze uzasadnić, że to ostatnie wyrażenie to właśnie łączna liczba orbit. Wynika to z obserwacji, że każdy element ustalonej orbity wnosi do tej sumy taką samą wartość, odwrotność rzędu tej orbity. Zatem łączny wkład od wszystkich elementów orbity to jedynka. Zobaczmy teraz lemat Burnside'a w działaniu. Znajdziemy wzór na liczbę istotnie różnych naszyjników złożonych z n rozmieszczonych na okręgu paciorków z puli k dostępnych kolorów. Przy czym utożsamiamy dwa takie naszyjniki, jeśli jeden przechodzi na drugi przy obrocie okręgu o kąt będący wielokrotnością 2pi przez n. Na rysunku widać na przykład połowę spośród 8 naszyjników złożonych z 5 paciorków w dwóch kolorach.
Model dla tego zagadnienia to grupa Zn działająca na zbiorze ciągów długości n o wyrazach z k-elementowego zbioru kolorów w taki sposób, że generator grupy S odpowiada cyklicznemu przesunięciu ciągu o jedną pozycję. Żeby skorzystać z lematu Burnside'a, powinniśmy wyznaczyć moc zbioru punktów stałych dla każdej permutacji z naszej grupy, a następnie policzyć średnią. Rozważmy permutację S do I, czyli przesunięcie cykliczne o i pozycji, i niech D będzie największym wspólnym dzielnikiem N i I. Zatem rząd S do I jako elementu grupy to N przez D. Kolorowanie, które jest niezmiennicze względem S do I, musi przechodzić samo na siebie po przesunięciu o i pozycji modulo n, a więc również o d pozycji. Widać zatem, że możemy w dowolny sposób ustalić kolory na pierwszych d pozycjach w ciągu, a powyższy warunek niezmienniczości określi jednoznacznie kolory na pozostałych pozycjach. W takim razie liczba takich kolorowań to k do potęgi d. Stąd oraz z wyprowadzonego wcześniej wzoru na liczbę elementów danego rzędu w grupie cyklicznej wynika wzór na liczbę naszyjników. 1 enta z sumy po d dzielących n phi od n przez d razy k do d. Dla n równego 5 i k równego 2 dostajemy 1 piąta 4 razy 2 do pierwszej plus 1 razy 2 do piątej, czyli faktycznie 8. Ten przykład był dość typowy, w tym sensie, że często grupa w naturalny sposób działa na pewien zbiór x, a my rozszerzamy to działanie na kolorowania tego zbioru, czyli na rodzinę duże F funkcji z x w zbiór kolorów. Formalnie to działanie permutacji małe g na kolorowanie małe f określamy wzorem f złożone z g do minus pierwszej. Ten wzór może w pierwszej chwili wyglądać niezrozumiale, ale jest całkowicie zgodny z intuicją. Jeśli na przykład G to obrót czwórki elementów rozmieszczonych w wierzchołkach kwadratu o 90 stopni zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a F to kolorowanie, w którym lewy dolny róg jest czerwony, a pozostałe zielone, to efektem działania G na F będzie kolorowanie, w którym lewy górny róg jest czerwony, a pozostałe zielone, czyli tak jakbyśmy tego oczekiwali. Jeśli przez C od G oznaczymy liczbę cykli permutacji G, to liczba istotnie różnych kolorowań z użyciem puli K kolorów wyraża się wzorem 1 przez rząd grupy razy suma po permutacjach G K do potęgi C od G.
Uzasadnienie tego wzoru sprowadza się do obserwacji, że liczba kolorowań niezmienniczych względem danej permutacji to liczba kolorów do potęgi liczba cykli tej permutacji, ponieważ kolorowanie niezmiennicze musi być stałe na każdym jej cyklu. Wróćmy do naszego przykładu z naszyjnikami z 5 paciorków, ale dołóżmy teraz więcej utożsamień, dopuszczając również odwracanie naszyjników na drugą stronę. Oznacza to rozszerzenie naszej grupy obrotów pięciokąta o 5 symetrii osiowych. Każda z nich ma po 3 cykle, każdy z nietrywialnych obrotów jeden cykl, a identyczność 5. Zatem wzór na liczbę naszyjników dla k kolorów to 1/10 razy k do piątej plus 4k do pierwszej plus 5k do trzeciej. Wstawiając do wzoru k równe 2, dostajemy znowu 8 naszyjników, czyli dla dwóch kolorów nie ma żadnych nowych utożsamień. Natomiast dla k równego 3 naszyjników w przypadku utożsamień dokonywanych przez same obroty jest więcej niż w przypadku obrotów i symetrii. Wygodnym formalizmem opisującym układ cykli w grupie permutacji działającej na zbiorze n-elementowym jest indeks cyklowy, czyli funkcja tworząca od zmiennych x1 do xn zadana wzorem 1 przez rząd grupy razy suma jednomianów opisujących poszczególne permutacje. Dla permutacji mającej GI cykli długości i, dla i od 1 do n, taki jednomian to x1 do g1 razy x2 do g2 i tak dalej razy xn do gn. Zaznaczmy, że mówienie o indeksie cyklowym ma sens dopiero w kontekście ustalonego działania grupy na zbiorze, ponieważ ta sama grupa może na tym samym zbiorze działać na różne sposoby, opisane różnymi indeksami cyklowymi. Wprost z definicji indeksu cyklowego widać, że wstawiając w nim za każdą zmienną wartość k, dostajemy w wyniku liczbę istotnie różnych z punktu widzenia działania grupy na zbiorze kolorowań tego zbioru z użyciem k kolorów. Rozważmy kilka przykładów ilustrujących pojęcie indeksu cyklowego. Jako pierwszy przykład weźmy grupę wszystkich izometrii przeprowadzających czworościan foremny na samego siebie. Ta grupa jest izomorficzna z grupą S4 permutacji zbioru wierzchołków tego czworościanu, bo faktycznie każdą permutację wierzchołków daje się rozszerzyć do izometrii całego czworościanu. Na tę grupę składają się identyczność, która jako permutacja zbioru wierzchołków ma 4 cykle jednoelementowe, 6 symetrii płaszczyznowych, z których każda zamienia dwa wierzchołki miejscami, a więc ma jeden cykl długości 2 i dwa cykle długości 1. 8 obrotów wokół osi przechodzącej przez wierzchołek i środek ciężkości przeciwległej ściany. Każdy ma jeden cykl długości 3 i jeden cykl długości 1. 3 obroty o 180 stopni wokół osi przechodzącej przez środki pary nieincydentnych krawędzi. Każdy ma dwa cykle długości 2. I wreszcie 6, chyba geometrycznie najtrudniejszych do zauważenia, złożeń obrotu wokół osi przechodzącej przez wierzchołek z symetrią względem płaszczyzny nie zawierającej tego wierzchołka. Każde z tych przekształceń permutuje wierzchołki w jednym cyklu czteroelementowym. Wszystkie te informacje zbiera w całość indeks cyklowy tego działania, którego składniki są wypisane w tej samej kolejności, co wymienione powyżej elementy grupy. Drugi przykład to indeks cyklowy tzw. grupy dwuścianu, czyli grupy izometrii n-kąta foremnego dla nieparzystego n, permutującej wierzchołki n-kąta. Pierwszy składnik w indeksie cyklowym pochodzi od n symetrii osiowych, z których każda ma jeden cykl długości 1, zawierający wierzchołek, przez który przechodzi oś symetrii, a pozostałe wierzchołki są zamieniane parami. Drugi składnik pochodzi od obrotów i jego postać można wywnioskować z analizy wcześniejszego przykładu z naszyjnikami. Dla parzystego n wkład do indeksu cyklowego od obrotów jest taki sam, natomiast wkład od symetrii jest trochę bardziej skomplikowany, bo występują one w dwóch odmianach o różnych układach cykli. Spróbujemy teraz zastosować przedstawione tu mechanizmy do problemu zliczenia nieizomorficznych grafów czterowierzchołkowych. Taki graf można wymodelować jako kolorowanie rodziny dwuelementowych podzbiorów czteroelementowego zbioru wierzchołków na zielono i czerwono. Zielone pary reprezentują krawędzie grafu, a czerwone jego dopełnienia. Zwykłe działanie grupy S4 na zbiorze wierzchołków rozszerzamy na pary wierzchołków w naturalny sposób. Permutacja, która przeprowadza wierzchołek A na X i wierzchołek B na Y, przeprowadza parę AB na parę XY. Przy takiej definicji działania na parach nieizomorficzne grafy to nic innego niż istotnie różne dwa kolorowania zbioru par.
W tabelce wypisujemy kolejne typy permutacji z S4 i pochodzący od nich wkład do indeksu cyklowego. Zauważmy na przykład, że zamieszczone w drugim wierszu permutacje o różnych sygnaturach mają taki sam wkład do indeksu cyklowego działania na parach wierzchołków, chociaż ten wkład do indeksu zwykłego działania na wierzchołkach byłby różny. Pary wierzchołków AB oraz CD przechodzą same na siebie, natomiast w pierwszym przypadku AC i BC oraz AD i BD, a w drugim AC i BD oraz AD i BC zamieniają się miejscami. Uzupełniając informacje z tabelki o liczby permutacji o poszczególnych sygnaturach, możemy wypisać indeks cyklowy będący funkcją od 6 zmiennych, ponieważ permutowany zbiór par wierzchołków jest sześcioelementowy. Wstawiając za każdą zmienną dwójkę, otrzymujemy liczbę 2 kolorowań, czyli nieizomorficznych grafów czterowierzchołkowych równą 11. Jak zmieni się liczba istotnie różnych grafów, jeśli dodatkowo utożsamimy graf z jego dopełnieniem, czyli nie będziemy rozróżniać takich kolorowań, że jedno przechodzi na drugie przy zamianie kolorów miejscami. Teraz nasze permutacje dwa kolorowań par wierzchołków wzbogacamy o dodatkowy parametr z Z2. Jeśli jest on zerem, to permutacja działa na kolorowaniu tak jak przedtem, a jeśli jedynką, to dodatkowo zamieniamy kolory miejscami. Nasze grafy będziemy zliczać bezpośrednio z lematu Burnside'a, więc powinniśmy dla każdego elementu grupy działającej na zbiorze kolorowań wyznaczyć liczbę kolorowań niezmienniczych względem niego. Dla permutacji bez zamiany kolorów te wartości już znamy, a teraz zajmiemy się wyznaczeniem pozostałych. Jeśli permutacja wierzchołków jest identycznością lub zamienia pewne dwa wierzchołki A i B miejscami, to po zamianie kolorów nie może mieć kolorowania niezmienniczego, bo parę wierzchołków AB przeprowadza na siebie, a kolor tej pary się zmienia. Podobnie, jeśli permutacja wierzchołków zawiera cykl trzyelementowy ABC, to dla pary wierzchołków z tego cyklu nie da się ustalić kolorów w niesprzeczny sposób tak, żeby kolorowanie było niezmiennicze. Jeśli wierzchołki są permutowane w jednym wielkim cyklu ABCD, to nadanie dowolnego koloru parze AB wymusza użycie tego samego koloru dla pary CD, a przeciwnego dla BC i DA.
Natomiast nadanie dowolnego koloru parze AC wymusza użycie przeciwnego koloru dla BD. Swobodę nadania koloru mamy w dwóch miejscach, zatem jest 2 do drugiej kolorowań niezmienniczych. Podstawiając wyliczone wartości do wzoru, stwierdzamy, że teraz istotnie różnych grafów jest 6. Wypisując każdy z nich wraz z utożsamionym z nim jego dopełnieniem, stworzymy listę grafów czterowierzchołkowych, na której tylko grafy samodopełniające, czyli izomorficzne ze swoim dopełnieniem, wystąpią dwukrotnie. Okazuje się zatem, że skoro wszystkich nieizomorficznych grafów czterowierzchołkowych jest 11, to samodopełniający jest dokładnie 1, a mianowicie ścieżka czterowierzchołkowa. Rozważmy bardziej szczegółowy problem. Zliczenie kolorowań z użyciem ustalonych liczb poszczególnych kolorów. Żeby móc zidentyfikować udziały poszczególnych kolorów w każdym kolorowaniu, przyporządkujmy i temu kolorowi zmienną formalną TI i zdefiniujmy wagę kolorowania jako jednomian, w którym wykładnik przy zmiennej TI jest równy liczbie elementów, które w tym kolorowaniu otrzymują ity kolor. Jeśli teraz sumujemy wagi wszystkich nierównoważnych kolorowań, to z takiego enumeratora będziemy mogli odczytać liczbę kolorowań, w których pierwszy kolor był użyty A1 razy, drugi A2 razy i tak dalej, jako współczynnik przy jednomianie T1 do A1 razy T2 do A2 i tak dalej. Twierdzenie Polyi mówi, że ów enumerator uzyskujemy, wstawiając w indeksie cyklowym działania grupy za zmienną x1 sumę zmiennych formalnych odpowiadających kolorom, za x2 sumę ich kwadratów i tak dalej. Dowód twierdzenia Polyi przebiega dość podobnie do dowodu lematu Burnside'a, tyle że teraz kolorowanie jest reprezentowane nie przez anonimową jedynkę, tylko przez swoją wagę. WG, będące odpowiednikiem mocy zbioru punktów stałych, jest teraz sumą wag kolorowań niezmienniczych względem permutacji G. Przez duże R oznaczamy zbiór wszystkich orbit. Jest jasne, że każde kolorowanie z ustalonej orbity ma taką samą wagę, bo permutacja nie zmienia udziałów poszczególnych kolorów w kolorowaniu, więc możemy zdefiniować wagę orbity jako wagę dowolnego należącego do niej kolorowania.
Zliczając na dwa sposoby sumę wag kolorowań F dla wszystkich par kolorowanie F permutacja G, takich że F jest niezmiennicze względem G, dostajemy tożsamość. Suma po permutacjach G W z indeksem G jest równa sumie po kolorowaniach F waga F razy rząd stabilizatora F. Dzieląc to stronami przez rząd grupy i przywołując zależność, że rząd grupy to rząd stabilizatora pewnego elementu razy rząd jego orbity, dostajemy wzór 1 przez rząd grupy razy suma po permutacjach G W z indeksem G jest równe sumie po kolorowaniach F, odwrotność rzędu orbity F razy waga F. Ponieważ każdy element orbity wnosi do sumy taką samą wagę, ich łączny wkład będzie równy dokładnie wadze orbity. Prawa strona przybiera zatem postać suma wag wszystkich orbit, czyli dokładnie ten enumerator, o który nam chodziło. Pozostało wyjaśnić, dlaczego lewą stronę, czyli sumę po permutacjach G z wyrażeń W z indeksem G, uzyskujemy w zapowiedziany w tezie twierdzenia sposób, czyli przez wstawienie w indeksie cyklowym w miejsce zmiennej xi sumy i tych potęg zmiennych formalnych odpowiadających kolorom. Wkład od permutacji mającej GI cykli długości i dla i od 1 do n to iloczyn od x1 do g1 aż do xn do gn. Kolorowanie, które jest niezmiennicze względem danej permutacji, musi wszystkim elementom pojedynczego cyklu tej permutacji przypisywać taki sam kolor. Gdyby zatem permutacja G była po prostu pojedynczym cyklem długości b, to W z indeksem G byłoby sumą b tych potęg zmiennych odpowiadających kolorom. Jeśli cykli w G jest więcej, to skoro kolory im przypisane można dobierać niezależnie, wyrażenia postaci suma zmiennych odpowiadających kolorom w potęgach takich jak długość cyklu trzeba powymnażać. Dokładnie taki efekt uzyskujemy przez wstawienie w indeksie cyklowym za xi sumy i tych potęg zmiennych odpowiadających kolorom. Zilustrujmy udowodnione właśnie twierdzenie przykładem. Chcemy policzyć naszyjniki z jednego zielonego, dwóch czerwonych i dwóch niebieskich paciorków, a dwa naszyjniki utożsamiamy, jeśli jeden przechodzi na drugi przez obrót, czyli grupą dokonującą utożsamień przez działania na kolorowaniach jest Z5.
Indeks cyklowy już znamy. Jest to 1 piąta x1 do piątej plus 4x5. Jeśli poszczególnym kolorom przyporządkujemy zmienne a, b i c, to z twierdzenia Polyi wynika, że szukana liczba naszyjników to współczynnik przy a razy b kwadrat razy c kwadrat w wyrażeniu, które otrzymamy, wstawiając w indeksie cyklowym a plus b plus c za x1, a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat za x2 i tak dalej. Rozwijając to wyrażenie, albo lepiej korzystając z uogólnionego twierdzenia o dwumianie bez rozwijania całości, stwierdzamy, że nasz współczynnik to 1 piąta razy współczynnik multimianowy 5 nad 1, 2, 2, czyli szukanych naszyjników jest 6.